Cześć, ja jestem Autovloger, witam Was w kolejnym odcinku, a tym razem podpowiem Wam, jak rozmawiać ze sprzedającym samochód przez telefon. Zaczynamy! Na początku warto zapisać sobie pytania, które chcecie zadać, żebyście o niczym nie zapomnieli i żeby osoba sprzedająca nie zbiła Was z tropu. Jeżeli macie wątpliwości, czy auto sprzedaje osoba prywatna, czy handlarz, to dzwonicie i mówicie: dzień dobry, ja dzwonię w sprawie auta z ogłoszenia. No i jeżeli jest to handlarz, to najczęściej padnie pytanie, ale którego auta? No dobra, wiecie już, czy samochód jest od handlarza, czy od osoby prywatnej. Kolejne pytanie to pytanie o stan silnika. Czy silnik działa prawidłowo, czy odpala, czy nie ma szarpnięć podczas pracy na biegu jałowym, czy nie szarpie w trakcie dodawania gazu. Warto też zapytać, kiedy ostatnio był wymieniany pasek rozrządu, jeżeli ten silnik taki posiada. Jeżeli silnik wyposażony jest w łańcuch rozrządu, to warto zapytać, czy łańcuch nie grzechocze, czy wszystko działa tak jak należy. Powinniście też zapytać, kiedy ostatnio wymieniany był olej, kiedy wymieniany był filtr kabinowy, kiedy był wymieniany filtr powietrza i filtr oleju, a także filtr paliwa. Warto też zapytać, w jakim stanie jest układ chłodniczy. Oczywiście naprawa układu chłodniczego nie jest droga, ale da Wam mniej więcej pogląd, jak osoba, która sprzedaje auto, dbała o ten samochód. Warto zapytać, kiedy ostatnio był wymieniany płyn w układzie chłodzenia. I warto też zapytać, czy żadne z przewodów nie są sparciałe, czy chłodnica jest szczelna, bo później może się okazać, że się rozczarujecie w trakcie, gdy dojedziecie do samochodu, okaże się, że na przykład układ chłodzenia nie działa, no i takim samochodem nie można jechać, tylko trzeba wziąć lawetę. Płyn chłodniczy powinien być wymieniany co 4 lata. Warto też zapytać, w jakim stanie jest układ hamulcowy. Czy tarcze, klocki są już wytarte? No bo oczywiście to nie jest jakiś tam problem, jeżeli kupicie auto ze zjechanymi tarczami czy klockami, ale wiecie już na początek, jakie pieniądze musicie zainwestować. Warto też zapytać, czy przewody hamulcowe nie są skorodowane oraz zapytać, kiedy ostatnio właściciel wymieniał płyn hamulcowy. Płyn hamulcowy należy wymieniać co 2 lata. Jeżeli kupujecie auto z napędem na 4 koła lub z napędem na tył, warto zapytać, kiedy ostatnio wymieniany był olej w dyferencjałach. Bo oczywiście, jeżeli kupicie auto, w którym właściciel nie wymieniał takiego oleju, no to mogą Wam się te dyferencjały zatrzeć i to spowoduje dodatkowe koszty. Poza tym macie pogląd na to, jak właściciel dbał o auto i czy się zna na rzeczy. Koniecznie zapytajcie też, kiedy ostatnio wymieniany był olej w skrzyni. I nieważne, czy auto ma skrzynię automatyczną, czy manualną, taki olej nawet w skrzyni manualnej co 70 tysięcy powinno się wymieniać. Więc jeżeli właściciel nie wie, o co chodzi, albo po prostu takiego oleju nie wymieniał, no to wiecie, że dodatkowe jakieś tam ryzyko jest. Część osób oczywiście powie Wam, że nie pamięta, kiedy ostatnio wymieniało olej przekładniowy, płyn hamulcowy czy płyn chłodniczy, ale nawet jeżeli robią to nieświadomie i nie chcą zniszczyć auta, no to niestety wpływa to na szybsze zużycie podzespołów samochodu. Warto też zapytać, czy z auta nic nie wycieka, czy szczelne są przeguby, czy szczelne są dyferencjały, czy szczelna jest skrzynia, silnik. Powiedzcie, że interesują Was nawet najmniejsze wycieki. Koniecznie zapytajcie też, w jakim stanie jest lakier auta, czy na całym samochodzie jest jedna warstwa lakieru.
Czy dane elementy były malowane lub nie. Jeżeli oczywiście właściciel przyzna Wam się, że były malowane konkretne elementy, powie Wam nawet, jaka jest grubość lakieru, to można się takim autem zainteresować. A jeżeli sprzedawca będzie chciał coś zatuszować, to prawdopodobnie powie, że albo nie wie, albo no wie Pan, no jak ja jeździłem samochodem, to nic się nie stało, ale wcześniej to ja nie wiem. Jeżeli sprzedawca tak Wam mówi, no to jest duże prawdopodobieństwo, że coś było robione i to było robione dość poważnie. Oczywiście może być tak też, że wynika to z nieświadomości sprzedającego, ale niestety w większości przypadków, zwłaszcza jeżeli jest to handlarz i mówi Wam, że nie wie, bo nie sprawdzał, no to jest to kompletna bzdura i taki samochód prawdopodobnie jest po poważnym wypadku. Spytajcie też, w jakim stanie jest zawieszenie auta. Oczywiście można jakieś tam elementy zawieszenia wymienić po zakupie, no ale uczciwy sprzedający powie Wam, że na przykład do wymiany jest amortyzator, do wymiany jest sworzeń wahacza czy inne elementy. Poproście też sprzedającego o podanie numeru rejestracyjnego auta, numeru VIN, a także daty pierwszej rejestracji. Dzięki tym trzem informacjom wejdziecie na stronę historiapojazdów.gov i tam wpiszecie sobie te dane i wyskoczy Wam informacja, czy auto ma aktualne ubezpieczenie, czy ma aktualny przegląd oraz jaki ma przebieg. Oczywiście przebiegi są zapisywane od 2014 roku, więc jeżeli kupujecie auto w miarę nowe, no to możecie to zweryfikować i auto jest oczywiście z Polski, to raczej będzie ten przebieg potwierdzony. Niestety, jeżeli auto będzie miało powyżej 10 lat, no to nie sprawdzicie tego, bo auto może być cofnięte, nawet jeżeli jest z polskiego salonu. Więc jeszcze na razie nie do końca dobrze to działa, ale z czasem myślę, że będzie to bardziej pomocne. Zapytajcie też, kiedy ostatnio użytkownik nabijał klimatyzację. Jeżeli była nabita na przykład rok, 2 lata temu, ma osoba potwierdzenie na to sprzedająca, że taka czynność została dokonana, no to w takiej sytuacji takie auto jest ok, powiedzmy. No jeżeli oczywiście klimatyzacja nie została nabita, no to nie ma jakiejś wielkiej tragedii, no ale to świadczy też o tym, jak użytkownik dbał o samochód. Zapytajcie też, czy auto nie ma żadnych ognisk korozji, zarówno na karoserii, jak i na podwoziu. To jest bardzo ważne. Oczywiście nie każdy Wam powie o tym, ale warto mimo wszystko o to zapytać, bo jeżeli sprzedający jest uczciwy, to Wam wypunktuje wszystko to, co w aucie jest nie do końca tak, jak należy. No to będzie znaczyło, że nie ma nic do ukrycia, jest uczciwy, stara się być szczery. Tak samo warto sprawdzić w danym modelu, co się psuje, no i w trakcie rozmowy zapytać, czy ten element został wymieniony, czy jest na to faktura. I na koniec oczywiście zapytajcie, czy możecie przyjechać z miernikiem lakieru i sprawdzić cały samochód i czy możecie pojechać samochodem do wybranego warsztatu i sprawdzić w nim zawieszenie, klimatyzację, karoserię, silnik, skrzynię biegów. Jeżeli sprzedający będzie się wahał, no to oczywiście takie auto z góry odrzucajcie, a jeżeli się zgodzi, no to warto pojechać. Oczywiście nie zawsze okaże się, że to będzie okazja i samochód, który się nadaje do kupienia, no ale o tym powiem Wam w następnych odcinkach. Pamiętajcie jednak o tym, że jak kupujecie auto w małej miejscowości, to do najbliższego serwisu może być długa droga, więc nie zawsze będzie możliwe dokładne sprawdzenie auta. Jeżeli auto sprzedaje wujek, ciotka, brat, siostra właściciela, no to lepiej z takiej transakcji zrezygnować, bo tak naprawdę nie wiadomo, jak to się skończy i często są z tym problemy. Więc dopytajcie, czy rozmawiacie z właścicielem auta, czy właściciel na przykład jest za granicą. Z kolei jeżeli wybierzecie auto sprowadzone z zachodu, a nie zarejestrowane jeszcze w Polsce, no i sprzedający powie Wam, że auto nie ma legalnych tablic, albo po prostu, że on ma tablice, ale takie plastikowe, to Wam tam pożyczy i można będzie spokojnie przyjechać, to tak naprawdę nawet jeżeli zagwarantuję Wam, że ubezpieczenie Wam doda, no to to ubezpieczenie będzie nieważne, bo takie tablice są nielegalne i samochód nie jest zarejestrowany w Polsce. W takiej sytuacji jedynym wyjściem jest wzięcie lawety i przewiezienie auta na lawecie. Dlatego, że jeżeli pojedziecie sobie bez legalnych tablic, spowodujecie jakiś wypadek albo potrącicie jakąś osobę, no i ta osoba będzie mocno poszkodowana, to może okazać się, że przez długie lata będziecie płacili jej odszkodowanie z własnej kieszeni. Na koniec możecie jeszcze zaproponować taki układ, że jeżeli okaże się, że auto jest bezwypadkowe, tak jak mówił właściciel w warsztacie, no to wtedy wy płacicie za sprawdzenie auta, a jeżeli okaże się, że auto jest nie takie jak trzeba, czyli nie takie jak obiecywał właściciel, no to wtedy on zapłaci za przegląd auta. Jeżeli osoba, która sprzedaje samochód, jest uczciwa i nie ma nic do ukrycia, to może się zgodzić na taką propozycję. Pamiętajcie również, że najlepiej kupować od osób, które są uczciwe, które oczywiście przez telefon są otwarte, wszystko Wam chcą opowiedzieć o tym samochodzie, nie mają jakby nic do ukrycia, śmiało mówią o jego wadach. A jeżeli rozmawiacie z jakimś cwaniakiem, który po prostu lekceważy Wasze pytania albo chce Wam udowodnić, że nie macie racji, albo że się nie znacie, no to lepiej spławić takiego pana i zadzwonić do kogoś innego. Jeżeli nie chcecie mieć problemów, to kupujcie auto od uczciwych ludzi, a nie od cwaniaków. W tym odcinku to już wszystko, a ja zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału, polubienia mnie na Facebooku i odwiedzenia mojego Instagrama. Cześć!